Serdecznie na eliminacjach powiatowych Ogólnopolskiego Turnieju Wiedzy Pożarniczej Młodzież Zapobiega Pożarom. Bardzo się cieszymy, że odezwaliście się na nasze zapotrzebowanie, że ten konkurs jest potrzebny, że jest zainteresowanie, żeby go realizować. Dzisiaj, dzisiejszą rywalizację będzie nadzorowała komisja sędziowska w składzie. Przewodniczącym komisji jest starszy kapitan Łukasz Osiak, naczelnik Wydziału Operacyjno-Rozpoznawczego Komendy Powiatowej Państwowej Straży w Łukowie. Członkami komisji są kapitan Damian Lipiński, młodszy kapitan Szymon Kędra i pan Artur Chudny, podinspektor Wydziału Zarządzania Kryzysowego Starostwa Powiatowego w Łukowie. Organizatorami konkursu tradycyjnie jest Zarząd Oddziału Powiatowego, Komenda Powiatowa Państwowej Straży Pożarnej w Łukowie, Starostwo Powiatowe w Łukowie i wspiera nas w organizacji Nadleśnictwo Łuków. Tradycyjnie eliminacje będą przebiegały dwuetapowo. Najpierw większość z Was, która już uczestniczyła, czy w eliminacjach gminnych, czy w poprzednich edycjach, wie, że najpierw piszemy test, test jednokrotnego wyboru. Tutaj pan przewodniczący za chwilę wam już przedstawi zasady rozegrania tej konkurencji, jak będziemy pisali. W międzyczasie, koło godziny dziesiątej tradycyjnie na placu muzeum, na parkingu pojawi się samochód ratowniczo-gaśniczy, gdzie będzie możliwość, kto napisze, przejść się, przypomnieć sobie wyposażenie pojazdu.
Znaczy frekwencja jest na poziomie około czterdziestu, czterdziestu jeden młodych uczestników ogólnopolskiego konkursu turnieju pożarniczej. Poziom jest bardzo wysoki tego turnieju. Pytania i testy były przygotowane przez funkcjonariuszy Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Łukowie. Ta wiedza i umiejętności, które tutaj pozyskują, jest nieoceniana i tak naprawdę może kiedyś uratować komuś życie. Co mają zrobić, żeby, żeby przygotować, żeby dostać się do Państwowej Straży Pożarnej? No, przede wszystkim szkolić się w, w Ochotniczych Strażach Pożarnych, oczywiście sport jest to podstawa, aby dostać się do, do Państwowej Straży Pożarnej, trzeba być wysportowanym człowiekiem oraz mieć dobre oceny, dobrze zdać maturę.
Potrzebne były dogrywki w poszczególnych kategoriach. To świadczy o dużym, wyrównanym poziomie. Informuję, że tak jak w latach poprzednich turniej odbywa się w trzech kategoriach. Pierwsza kategoria to najmłodsi klasy jeden cztery, druga pięć osiem i trzecia kategoria to już młodzież ze szkół ponadpodstawowych. Też miło mi poinformować, że jeżeli chodzi o szkoły ponadpodstawowe, to z wszystkich szkół są dzisiaj reprezentanci ze szkół prowadzonych przez powiat łukowski. Za chwilę będą ogłoszeni zwycięzcy, którzy będą nas reprezentowali dwudziestego czwartego kwietnia na wojewódzkim turnieju wiedzy pożarniczej. W poprzednich latach Nasi reprezentanci zajmowali naprawdę czołowe lokaty na turnieju wojewódzkim, także na turnieju krajowym. Liczymy, że będzie podobnie. W tym roku organizatorami są, podobnie jak i w zeszłym roku, Zarząd Powiatowy Związku Ochotniczych Straży Pożarnych, Państwowa Straż Pożarna, a nagrody ufundowali Starostwo Powiatowe w Łukowie i Nadleśnictwo Łuków. Komisję tworzą przedstawiciele Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej oraz pracownicy Wydziału Zarządzania Kryzysowego Starostwa Powiatowego. Wszystkim organizatorom, współorganizatorom, ale także dzieciom, młodzieży i opiekunom serdecznie dziękuję za sprawny, dobry przebieg kolejnego turnieju wiedzy pożarniczej i oby tak dalej.
Miałem okazję chwilę zerknąć na wyniki, jakie osiągali uczestnicy, to faktycznie poziom był wysoki. Wiedza, wiedza uczestników jest na bardzo wysokim poziomie.
Okej, i tutaj jeszcze jedno pytanie. Czy były duże dysproporcje między tą pierwszą trójką a pozostałymi zawodnikami?
No nie, tak jak było odczytanie, odczytanie wyników po pierwszej części eliminacji, czyli po, test, po teście. Niektórym brakowało punkcika, innym dwóch, ale to naprawdę jest bardzo niewielka różnica pomiędzy uczestnikami, więc poziom był bardzo wysoki. Trójka najlepszych uczestników dzisiejszych eliminacji, czyli w poszczególnych grupach wiekowych zwycięzcy, będą reprezentowali powiat łukowski dwudziestego czwartego kwietnia na eliminacjach wojewódzkich. No i życzymy oczywiście powodzenia, trzymamy kciuki, ponieważ tam dwójka najlepszych zawodników każdej kategorii wiekowej będzie reprezentowała województwo na eliminacjach krajowych.
Pan mi jeszcze powie, czy taki konkurs to jest e, dobra karta przetargowa do późniejszej pracy w e, Straży Pożarnej?
Ogólnie rzecz biorąc, takie konkursy jak najbardziej, ale my też zachęcamy nie tylko do brania udziału w konkursach, ale ogólnie do wstępowania do młodzieżowych drużyn pożarniczych, których ruch bardzo mocno rozwija się na terenie naszego powiatu. Na dzień dzisiejszy mamy ich dwadzieścia osiem i zazwyczaj osoby startujące w tych konkursach to są właśnie członkowie młodzieżowych drużyn pożarniczych.